Ty grzechotni. Eee, kurw! Co jest taki szybki? Czemu? Nie, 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 nie! No siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Andrew, a to jest kolejny odcinek z naszej horror paczki. Zostawcie łapeczkę w górę, suba, dzwoneczkę, napiszcie komentarz, dobijcie czterysta lajków, bo to jest taki cel, który musimy wbić na każdym odcinku. I słuchajcie, w dzisiejszym filmie będziemy eksplorować świat. Słuchajcie, troszeczkę sobie tą paczuszkę poprzeglądałem na innym single playerze, na Creative'ie i popatrzyłem, że naprawdę, słuchajcie, jest duży potencjał, więc musimy pójść i troszeczkę zeksplorować świat. Ogólnie rzecz pierwszą, którą musimy zrobić, jest to zrobienie, słuchajcie, kilofa diamentowego, ponieważ brakuje mi go, chciałbym bardzo mieć diamentowy kilof, więc sobie w tym momencie go pyknijmy i zróbmy sobie mieczyk diamentowy. O, proszę bardzo, mamy diamentowy kilof, diamentowy mieczyk. Chociaż chyba zaczyna się już okazywać, że ten Herobrine nie jest aż taki straszny. Bardziej chyba straszny jest ten Stalker, właśnie, bo to nie jest Cave Dweller, tylko to jest Stalker, słuchajcie, ja się pomyliłem niestety. Przepraszam was bardzo, bardzo serdecznie, ale widzę, że seria wam się bardzo podoba, bardzo mnie to cieszy, słuchajcie, ponieważ yy, bardzo się staram, żeby te odcinki się pojawiały co trzy dni, robię let's play nawet po trzy cztery godziny, a więc bardzo się cieszę, że jednak tak ochoczo oglądacie te moje materiały. Bardzo, ale to bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, wydaje mi się, że pójdziemy sobie w tamtą stronę. Tam byliśmy i tam były jakieś takie fajne struktury. Dobra, bierzemy jedno łóżko, słuchajcie, troszeczkę węgla będziemy potrzebować, więc też weźmy, weźmy sobie tej węgiel i lecimy, słuchajcie, nie ma co tu się zastanawiać. Wiem, że te bizony mogą mnie zaatakować, więc na nie w ogóle nawet nie patrzę. O, tam był w ogóle Enderman i zastanawia mnie jedna rzecz, słuchajcie, bo można ogólnie zrobić takie, takie plecaki można zrobić i musimy ogarnąć ogólnie crafting tych plecaków, ale to ogarniemy, jak dojdziemy do jakiejś wioski i w wiosce będzie dużo jakichś fajnych itemków. Bardzo ładny swoją drogą to jest ten teren. Zobaczcie, taki lodowy. Bardzo ładny jest, bardzo mi się podoba. W tą stronę swoją drogą była piramida. Pisaliście mi pod, ostatnio pod odcinkiem, żebym poszedł ją zobaczyć. Co to jest? Wieloryb? I orka. Haha! Wieloryb jest tutaj, ja nie mogę. Za chwilę zrobimy sobie łódeczkę i będziemy płynąć, słuchajcie, tam dalej. Tylko nie będę ukrywać, to jest ta piramida, ja bym ją z chęcią zobaczył, ale ona jest z piasku. Nie wiem, czy jest sens do niej iść, ale dobra, pójdziemy, zobaczymy, o co chodzi z tą piramidą. No i mamy tu jakąś dziurę, jest tutaj ta piramida. O Jezu, ten wieloryb, mam nadzieję, że on mnie nie zaatakuje. Ale to z piasku jest, to na pewno niczego nie ma. Nie, na pewno widzę, tutaj niczego nie ma, to jest po prostu z piasku taka struktura rzucona. Więc możemy płynąć dalej. Wydawało mi się, że może być coś na, na górze, ale jak widzicie, nie ma niczego. No śledzi nas, słuchajcie, śledzi nas ten Herobrine, ma dla was taką ciekawą nowinę. Przygotowałem coś naprawdę ciekawego dla was. Niedługo to zostanie wypuszczone. Nie wiem, czy na dwieście koła, czy wcześniej. Myślę, że po czwartym, piątym odcinku możecie spodoba- spodziewać się czegoś ciekawego. Ciekawego, coś związanego naprawdę z tą serią. Naprawdę super rzecz przyko- przy przygotowaliśmy z chłopakami. I zobaczcie, mamy wioskę. Mamy wioskę, o której wam wcześniej mówiłem. Zobaczcie, jak ona jest śliczna. Tu jest naprawdę dużo rzeczy i możemy zobaczyć, co moglibyśmy z tego wziąć. Może tu byśmy się osiedlili.
Zastanowimy się jeszcze nad tym. O, są bookshelfy. Bookshelfy nam się przydadzą, więc bookshelfy sobie zbierzmy. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy już całą tą wioskę zwiedziłem, ale chyba tak. I idźmy dalej, słuchajcie, no ja tutaj nie widzę kowala. Nie wiem, nie wiem, czy tu jest kowal gdzieś, no nie widzę tego kowala. No może jeszcze cofnę się to na środek. O kurde, nie, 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 nie! Zostaw mnie, proszę, proszę! Kurna, że ja go nie zauważyłem, prawie na niego wbiegłem. Nie, kurna, nie, proszę! Uciekam stąd, uciekam stąd, uciekam stąd, mam w dupie tej temy, mam w dupie tej temy. Przecież on mnie ma na hita, ja nie wiem, jak nawet się ten mob nazywa, ale mamy na hita. O kurde, o kurde, tutaj był Herobrine. Był tu Herobrine, widzowie, zobaczcie, tam jest pochodnia na środku. Redstone'owa pochodnia. O co tu chodzi, stary? Dobra, mamy kolejny ląd, słuchajcie, więc możemy lecieć teraz dalej. Słuchajcie, może uda nam się coś więcej znaleźć. Ja nie będę wam tu wszystkiego zdradzał, bo naprawdę możemy znaleźć super rzeczy. Pamiętajcie, stawcie lajka pod odcinkiem, suba z dzwonem, napiszcie, czy też tak macie, że zawsze jak płyniecie łódką, to płyniecie na F pięć. <laughs> Bo ja zawsze płynę na F pięć, nie wiem czemu. Jakoś nie lubię tak z pierwszej osoby, chociaż może popływam trochę z pierwszej osoby, lepszy klimat trochę, nie? <laughs> Zobaczcie, kolejna taka właśnie piramida się tu wygenerowała. Na wodzie to chyba jest normalne. Tu jakieś dziwne ryby pływają. Wow. Dobra, kolejny ląd, zbieramy łódeczkę i lecimy dalej, słuchajcie. Naprawdę zrobimy z taką konkretną wyprawę dzisiaj. Wow, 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 co to było? O, jakiś nowy most, ale taki już widzicie, widzicie, taki lepszy troszeczkę. Okej, to lama. Lama! Lama, może być tu podróżnik. O, tam jest Herobrine. O co tu chodzi? Czemu on tak chodzi w ścianę? Nie chcę na niego patrzeć, jakoś zniknął. Ojoj, on gdzieś tu zaraz się pojawi, albo wygeneruje coś dziwnego. Co to słoń jest? Mamy tu słonie, widzowie! Ej, a można takiego słonia oswoić? Czy one będą mnie atakować? O Jezu, chyba nie wolno. Wow. Wow. Ale super. Co to jest, kuska? Ej, ej, on mnie będzie atakował! On mnie będzie atakował! Albo i nie? Aha. <laughs> Wow, jakieś słonie, jakieś zwierzęta w ogóle super. Zaraz jakieś dinozaury się pojawią na tym świecie. <laughs> Mamy to, czego szukałem, zobaczcie. Jest ta wieża. Właśnie taka chińska wieża. Super to wygląda. Można było nawet się osiedlić w tym miejscu. Mam tylko nadzieję, że nie rozdupią mnie tutaj. I że będą również tutaj golemy gdzieś, ale... No na razie tych golemów to nie widzę. <laughs> Mamy blok, żeby się tutaj zasłonić. Jakby rajda nam robili na ryj. Więc uwaga, zamykamy się. Miejmy nadzieję, że to będzie dobry pomysł tu wchodzić. Książka. Fire Aspect. Super. Tego potrzebowałem. Mamy kuszę i mamy ten trójząb, więc sobie go weźmiemy. Na pewno się przyda. Coś, czy coś wyżej jeszcze jest?
Wow. Ale to jest wielkie. Ale to jest wielkie. Wow. Jest golem. <laughs> Jest golem, słuchajcie. Tak, żebym tylko nie zginął. Nie mam wody, więc w mądry sposób jakoś nie uda mi się tutaj zejść. Muszę w taki sposób robić. Oła. No za bardzo na dół. Okej, i możemy teraz uciekać przed nimi. Oni będą nas teraz gonić, ale my biegniemy dalej tutaj w tym kierunku. Chcę tutaj właśnie teraz ten teren terakoty zwiedzić, bo terakota też ma swój urok, ma też swoje struktury i tak dalej. Będziemy musieli za chwilę pójść spać, słuchajcie, bo już się noc zaczyna, tylko odbiegnijmy od nich, żeby oni nam nic tu nie zrobili. Ostatnio byliśmy właśnie w jaskini, straciłem chyba z półtorej godziny na głupią jaskinię i znalazłem tylko pięć diamentów. Ale warto sobie poprzedni odcinek ogólnie obejrzeć, obczaić sobie playlistę, bo jest playlista ogólnie naszej serii, na razie już są trzy odcinki. Ile odcinków planuję? Szczerze mówiąc nie wiem, mamy trzy dedy. Tak sobie ustaliliśmy w ostatnim odcinku, że trzy razy możemy zginąć. No i miejmy nadzieję, że ani razu nie zginiemy, ale różnie może być. <laughs> Najlepiej jest w piątce pływać, bo ja właśnie wtedy więcej troszeczkę tutaj widzę. Ja też nie mogę jakichś większych ustawień dać yy, wody, yy, renderu, ze względu na to, że no sama paczka tutaj ogranicza, bo to jest the fog, no chodzi tutaj o ten smog, taką ciemnicę, no też dlatego ten dzień tak krótko trwa, bo najwięcej dzieje się nocą. Ja tę nocę skipuję ze względu na to, że chcemy tutaj świat zeksplorować. Zobaczcie, jesteśmy już naprawdę na dalekiej kratce, czterotysięcznej kratce jesteśmy, więc od domku jesteśmy naprawdę daleko. Oj, teraz to płyniemy naprawdę daleko. Jakieś rekiny. Jest taka cisza i spokój, pusto tak bardzo. Oj, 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 oj. Ja nie wiem, my trafimy na jakiś ląd, bo my płyniemy chyba w jakimś dziwnym w ogóle kierunku. Herobrine'a na szczęście jeszcze nie widzę, ale może zaraz się to zmienić. Przeteleportuję nas do jakiegoś dziwnego pomieszczenia i będzie koniec. Koniec naszej serii. Nie no, oby nie, ale tam widzę, że mnie rekin goni, pa, płynie! Płynie za mną ten rekin. A w sumie to za rybami chyba pływał. Ale ja i tak płynę w moim kierunku. Już wystarczająco są psranej tego Herobrine'a widzę. <gasps> Jest jakiś ląd. Pustynia. Zobaczcie, trafiamy na pustynię teraz. Zobaczcie, jak się woda zmienia. To są... <gasps> Rekin. Czemu on za mną płynie? Ole gęsiej skórki dostałem. Ej, te bagna są straszne, nie? Ale dobra, udało nam się tu przypłynąć. Ty, on tu idzie za mną, patrzcie. A ten rekin w ogóle... Patrzcie, jak on jest blisko. Debilu. Ciekawe, co z rekina można dostać. Może jest przyjazny. O co? Co jest z tym rekinem? Jakie chore gówno. Ja pierdzielę, jakie to są moby dziwne. O, co to jest, co to jest, co to jest, co to jest? Jakaś wieża? O kurde, co to jest? Okej, garda. Co to jest? Ty grzechotni. O kurw! De Pojawił się śmieć! Jakie to jest wielkie! Tu Herobrine zbudował. Tu Herobrine, on mnie tu goni w pogoni. <laughs> Już niedługo, widzowie, już niedługo. Może zejdziemy bez wody, nie wiem. Spróbujmy bez wody zejść, ale... Czemu taki... Nie mogę niszczyć nic. Zobaczcie, dostałem efekt klucznika. <laughs> Potrzebne by mi było mleko teraz. Tylko gdzie tu jest wejście? Może od tych wieży się wchodzi. No jest tu wejście, zobaczcie. Ale to źle wygląda.
Ty, a ten efekt on zejdzie w końcu? Zaraz się noc no ten będzie. To jakby oczy w ogóle ma. dwadzieścia... Nie! Cały czas będzie ten efekt. Cały czas jest ten efekt. On w ogóle nie mija, widzowie. O Jezu. Nie patrz na mnie, proszę. On gdzieś biegnie! Gdzie on poszedł? Czemu on mnie tam prowadzi w ogóle? Czemu on mnie tu prowadzi? Co on chce mi pokazać? O nie, nastaje noc. Zniknął. Musimy się obudować, widzowie. Musimy ogarnąć krowę, żeby wejść do tej jaskini. Znaczy jaskini, do tej piramidy. Gdzie ogarnę krowę? Może tutaj będzie krowa. Krówka mu mu mu. Krówka mu mu mu. Mu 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 mu. Krówka mu mu mu. Dajmy na mleko. No zabiję ją. Oła! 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 Co ty robisz? Psychopato! Nie, proszę! Dobra. O! No nie no, tyle mobów było. Był, był Stalker, był Herobrine, by mnie jakaś krowa zabiła. Nie, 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 stąd i stąd. Psychopato zas... Nie, no zostaw mnie! Ubiję cię, śm... Nie dam ci, nie odpuszczę ci, debilu. Chodź tu. I co, i nagle uciekasz, tak? Taki kozak. Dobra, musimy wypić teraz to mleko. Okej, udało się. O kurde. O, ale tu jest strasznie. cztery, trzy, trzy, jeden, cztery, dwa, jeden, cztery. Jest tak, od góry, od dołu, potem połączone. Jest X, jest oderwane i brakuje tylko jeszcze, żeby były połączone ze sobą. Albo razem, żeby było. Wiedziałem! Wiedziałem, że będzie taka pułapka. Kurde! Co jest taki szybki? Czemu? Czemu on jest taki szybki? Wiedziałem! Kurw! Ja pierdyle! Co jest z nim nie tak? On ma plecak! Daj plecak! Mam plecak! Wow! Możemy w niego itemy wrzucić. Nice! Mamy plecak, widzowie! Super! No dobra, obsrałem się, że go tam to otworzyłem, ale zajebiście mamy plecak. To chyba idziemy dalej otwierać. <laughs> Kolejne pułapki. A to w ogóle bije? Ja nawet nie chcę tego ruszać w sumie. Na pewno bije. Okej. Oj! Ja pierdylę, jak się ich narespiło teraz! Chyba nie, ale wiecie co wam powiem? Jest tu dużo takich... Yy... To jest jakiś kod ogólnie, to jest jakiś kod na pewno. Tu jest ogólnie jakaś pułapka. Nie wiem, o co chodzi z tą pułapką. Próbuję jakoś tutaj rozgryźć na razie tutaj, żeby tylko żadne moby się nie zrespiły. Mamy tutaj te mieczyki. trzy, znaczy je, trzy na jeden. trzy na jeden. cztery na dwa. cztery na dwa. jeden na cztery. No dobra.
Kurna, wiedziałem, śmieciu. Ale dobrze zrobiłem! <laughs> Ale zabawy będzie. Dziwne, że Herobrine'a teraz nie ma. Czy on za każdym razem, jak ja mówię nie ma Herobrine'a, to się wtedy pojawia? Herobrine, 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 Herobrine. Aha. <laughs> Nie, ale coś go nie ma teraz. Dobra, odblokowaliśmy tutaj T T. Trzeba to oświetlić, bo tu jest y, spawner na pewno. O ty kurna, wiedziałem! Tylko tu wejdę, kuźwa, tylko tu wejdę. Tu też jest spawner. Czy coś tu kliknąłem? Coś się tu otworzyło, tego nie było chyba. Bo było? <gasps> Rozumiem! Rozumiem, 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 rozumiem. Tu chyba trzeba te wszystkie te zapalić, nie? Cały czas to samo. O kurna. Zostaw mnie, proszę, zostaw mnie, ja nie chcę cię tu! Spieprzaj! Muszę podpalić to. Muszę to jakoś podpalić. Tutaj ten mechanizm zepsułem. To na pewno jakoś lepiej trzeba go zrobić. Gdzieś nie wiem, może stanąć tu? O, no i mamy jedną tu pochodnię i jeszcze trzecia pochodnia. Ona jest tutaj, ale ja totalnie nie wiem, jak ja mam to zrobić. Nie robiłem w taki sposób wcześniej? Zapaliło się. Ja nie robiłem w taki sposób wcześniej? Odblokowało się. Jest zejście. Ja tak nie robiłem wcześniej? Wydawało mi się, że robiłem tak. Ej, dobra, może się zlagowało mi łeb, ale wydawało mi się, że robiłem tak wcześniej. Zobaczmy, co tu mniej więcej się dzieje. Okej, i nie ma tu zejścia na dół. Musimy uważać, że tu nigdzie nie było pułapek. Saddle. Notch blessing. Musimy na podłogę uważać, nie będę na speedzie w ogóle chodził. I co? I to jest tyle? Przecież to jest niemożliwe, żeby to było tyle. Musi być gdzieś zejście. Tu nie ma żadnego przejścia, właśnie! Tylko jak tu przejść? O kurde, ale w paszczę lwa wchodzę. Musimy jakoś tu przejść. Nie! Wylałem wodę, wylałem wodę, wylałem wodę! Ale ta woda zrobiła zamęt teraz. Abym czegoś tu nie ruszył, za chwilę żebyśmy do lawy na przykład nie wpadli. Okej. Przeszedłem. Tu jest anvil. Skorzystam z tego anvila, ale... Yy... Yy... Nie! Jezu, <laughs> nazwałem go Swordę. Nie chcę levela tracić. Mam tu Fire Aspect. On nam się przyda. Nie wiem, co to jest ten Notch Blessing. Gówno, nie ma tu przejścia. Nie mamy nigdzie dalej przejścia, więc wydaje mi się, że musimy tu jakiegoś parkura zrobić. Okej, ja ogólnie w parkura jestem nawet dobry, więc nie musimy się tutaj obawiać. Okej, udało się tutaj coś zrobić. Teraz tylko, żeby tutaj przejść, okej. Jesteśmy w jakiejś komnacie. Jeszcze nie wiemy, o co tutaj chodzi dokładnie. Musimy jakoś tutaj przejść do góry. Zobaczymy, czy tu będą jakieś dobre itemy, ale jak widzicie, na razie jest spokojnie, ale wydaje mi się, że skarbiec jest troszeczkę lepiej kryty. Jest to tak spokojnie. Tego gnoja jeszcze tu nie ma. Znowu parkour. Co to jest? Silverfish na dole? O kurde. Musimy się wodą wspomagać. W razie W musimy mieć dwieście I Q, widzowie.
To się dopiero zaczyna, mi się wyda... Kurde. To się dopiero zaczyna. Nie, one są opętane. O kurde, jest skarb. Co one mają? Bloki, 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 bloki. Jest skarb. Znaleźliśmy skarb, widzowie. Nie będą mogły tu przejść? O, ale te zombiaki są mocne. Patrzcie, faraon! Faraon! Zabiliśmy faraona! Dostaliśmy jakiś achievement poważny. Okej, powoli, do przodu. Tu i tu. Okej, co tutaj się jeszcze dzieje? Ma to jakieś skrzynki? Ona jest jakaś taka dziwna ta skrzynka. Looting dwa, okej. Okay. <gasps> Tak! Diamenty! Mamy diamenty, widzowie! Udało się diamenty znaleźć, super! Ale piękne są te sztandary. Koks jabłko drugie. Silk Touch, jest! Ale super! Musimy te główki jeszcze wziąć. Ale się opłacało wejść do tej świątyni, ale było tak ciężko, żebym tutaj też trochę za bardzo nie przefolgował zbieraniem tych itemów. Bo zaraz się jeszcze okaże, że naruszę coś i zaraz jakiś T N T wybuchnie, nie? Mamy wodę jak coś, nie? Dobra, zbierzmy sobie tą główkę drugą. Przyda się, super! Zobaczcie. Kręci się to taki mały zombiak. Naprawdę super, jakąś pamiątkę stąd musimy jeszcze jedną mieć. Weźmy sobie na przykład to. Będziemy pamiętać, że było to właśnie stąd. Dobra, najważniejsze w tym wszystkim jest to, że możemy już stąd pójść po prostu i możemy wszystkie bloki niszczyć. To jest najważniejsze. Takie złoto jest, ja tego złota akurat nie chcę, ale... Słuchajcie, naprawdę fajnie było pójść do tej piramidy. Mamy super itemy. Bardzo... O kurde, co to jest za dziwny mob? Co to jest za dziwny mob? Tam jest w ogóle Herobrine. Teraz ten, ten Cave Dweller, to wszystko możesz teraz popojawiać tutaj. Już tutaj zaraz się schowamy. Naprawdę super, że udało nam się pójść do tej piramidy. Jest ona naprawdę super, widzowie. Bardzo dużo fajnych itemów zebraliśmy. Mamy ten plecak, o którym wam ostatnio mówiłem, że bardzo bym chciał mieć taki plecak. Na pewno możemy go sobie skraftować, to jest pewne. Więc takie plecaczki będziemy sobie kraftować, ale chciałem z jakiegoś moba wydropić, żeby był kontencik. Oj, tu jakiś wąż. Pochowajmy tu trochę itemów, tego nie potrzebuję. Tej zupy też, nawet nie wiem, co to jest za zupa w sumie. Ale mamy diamenty, to jest bardzo fajne. Nie będziemy kończyć jakby tej przygody. Tą przygodę sobie jeszcze tutaj zaczniemy w następnym odcinku. Postawimy sobie tutaj łóżko, damy sobie tutaj respawn point. No niestety i tak już nie mamy tamtego starego. I to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnym odcinku z wyprawy. Może i będziemy u nas w bazie, oddamy te itemy, a może skraftujemy kolejny plecak i polecimy dalej. Trzymajcie się, dziękuję wam za oglądanie. Na razie.